Duchowi opiekunowie, stróże, jak wiele jest określeń aniołów, można się było przekonać podczas piątej edycji Powiatowego Konkursu Recytatorskiego Anioły do mnie wysyłaj. Do oratorium przyjechali przedstawiciele prawie wszystkich szkół z terenu powiatu ełckiego i zaskoczyli organizatorów i jurorów różnorodnym repertuarem. Prawie pięćdziesięciu uczestników recytowało anielskie wiersze z wielkim zaangażowaniem, niektórych zjadła trema.
Przygotowanie, z tego co nawet było widać tutaj przed rozpoczęciem konkursu, rzeczywiście było niesamowicie duże, któremu towarzyszył wielki entuzjazm i trema. A z tego, co się dowiedziałem, to były to już tygodniowe przygotowania wcześniej w szkole przez nauczycieli.
Zanim uczestnicy zaczęli mówić wiersze, rozstrzygnięto towarzyszący recytacjom konkurs plastyczny, na który nadesłano aż osiemdziesiąt siedem prac. Tu również motywem przewodnim był anioł, ale jako przewodnik do świętości.
Przede wszystkim anioł, który się opiekuje, który czuwa, który troszczy się, który wskazuje dobrą drogę. Jest to taka największa myśl przewodnia tych wszystkich arcydzieł dziecięco-młodzieżowych.
Ale dziecięce wyobrażenia aniołów mogą czasem zaskakiwać.
Anioł to jest taki człowiek biały ze skrzydełkami i ze złotą aurorą.
Anioł stróż to pewnie ma jakiś ten jakiś mieczyk, żeby szatana odgonić. No go tak odgania tym, tym mieczykiem i wtedy szatan nas nie kusi do złych rzeczy.
Dla Eweliny Chojnowskiej anioł to normalna osoba tylko ze skrzydłami. Jurorom i widzom postanowiła pokazać go w wierszu Magdy Fam Rozmowa z aniołem. Utwór wyrecytowała na tyle dobrze, że to właśnie ona wróciła do domu ze złotą statuetką w kategorii recytujących gimnazjalistów.
Spodobał mi się bardzo ten wiersz. Miał taki właśnie ładny przekaz do, do ludzi.
Konkursy miały rozbudzić wśród młodych ludzi zainteresowanie tematyką aniołów. Liczba uczestników dowodzi, że to się organizatorom udało.